Chrystus, gdy mówił: jestem dobrym pasterzem, mógł pozostać tylko idealistą. Ale On w Wielki Piątek dał się przybić do krzyża i oddał życie, tak jak powiedział. Życie moje oddaję za owce moje, za każdego z nas. Apostołowie, którzy dramat Wielkiego Piątku przeżyli niezwykle mocno i boleśnie, utracili tę kontrolę rzeczywistości wiary. Wszystko się nagle zawaliło. Cierpiący mistrz na krzyżu, konający, ten, który zostaje zdjęty z krzyża, złożony do grobu. Cóż mogli pomyśleć sobie wtedy apostołowie? To już chyba koniec. Trzeba wrócić do swoich domów. Trzeba zająć się tym, czym zajmowaliśmy się, zanim poszliśmy za Nim. I dopiero świadectwo zmartwychwstania Chrystusa ugruntowało w ich sercach potrzebę posłannictwa, pójścia, tak jak On powiedział, na cały świat i zanieście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, po krańce ziemi. Ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Na wezwanie Chrystusa pójdź za mną, na to stwórcze słowo Boga odpowiada wielu. Ale są jeszcze tacy, którzy mają wątpliwość i muszą mieć to mocne świadectwo, przykład dobrego życia, kogoś, kto zafascynował ich, by pójść za Chrystusem. Tego świadectwa życia, tak jak często mówimy tu sobie, na co dzień bardzo brakuje. Wielkie autorytety kompromitują się i jakże często wielu ludzi nie wie, w którą stronę naprawdę podążać. Myślę, że wielu z nas czytało lub przynajmniej oglądało piękny film Pożegnanie z Afryką. Karen Blixen, która napisała tę książkę, historię swojego pobytu, dramatycznego pobytu na Czarnym Lądzie. Opowiadała kiedyś taką historię. Przyszedł do niej ten, który usługiwał w domu, Murzyn, i mówi: z wielkim smutkiem muszę powiedzieć pani, że muszę zakończyć służbę. Muszę stąd odejść. Zapytała go, dlaczego? Czy ci tu źle? Nie, jest mi tu bardzo dobrze. Ale niedawno przyjąłem sakrament chrztu, stałem się chrześcijaninem.
Widzę, że jest wiele wspólnot chrześcijańskich, różnych. Będę chodził, zatrudniał się tam, gdzie są chrześcijanie różnych wyznań i będę się temu przypatrywał, by wybrać tą najlepszą wspólnotę. Karen Blixen wspomina, że ze strasznym wstydem przyszło jej słuchać tych słów. On, młody chrześcijanin, ona, tyle lat nosząca imię chrześcijanki, nie umiała dać mu świadectwa swoim dobrym chrześcijańskim życiem, by odnaleźć drogę do prawdziwego źródła, do Chrystusa. Mówiła sobie wtedy w głębi serca: gdybym wiedziała wcześniej, że chcesz odejść, nie pozwoliłabym ci, bo świadczyłabym zawsze, że jestem uczniem Chrystusa. Moi kochani, to świadectwo tej niezwykłej kobiety pokazuje nam, że świadczyć nie należy od święta i w niedzielę, ale świadkiem wiary, świadkiem Chrystusa trzeba być zawsze. Tajemnica bycia dobrym to nie tylko wtedy, gdy przychodzą goście albo sąsiedzi wychodzą na dwór. Dobroć